Okej, siema ludzie, z tej strony e, Hejster i ze mną jest Daniel, tylko Daniel jest na innym niku, bo dostał tutaj, tutaj, tutaj bana, nie? Więc musiał być na innym niku. To jest serwer e, serii najgorszy. Mm, jest tu admin Kidman, dokładnie podszywka. Mm, I w ogóle, ale nieważne. Mm, no dzisiaj właśnie będziemy grali na takim survival i nie będzie to zbyt długi filmik, bo to będzie filmik naprawdę króciutki. Ale no... Okej, widać, że każdy admin rozdaje jakieś diaksy, wszystko rozdają, rzucają potkami takimi śmiertelnymi. No i w ogóle. Jak coś, to właśnie Daniel to zombie. Zombie. Yy, <laughs> I to mi bardzo przeszkadza. Yy, ale dupa, nieważne. Znaczy, bo, znaczy, no nie przeszkadza mi aż tak, ale nieważne. Yy, przejdźmy do tematu serwera. Serwer jest naprawdę zryty. No właśnie, nawet admini nie potrafią dać... Znaczy, no może potrafią, ale te ich cuby to nie są takie zbyt najlepsze. Ej, daj jedno mięsko. Okej. Okay. Yy... <clears throat> No powiem szczerze, że widać, ile staków dostałem diaksów. Aha, to potem już. Naprawdę serwer jest lipny i nie podoba mi się ten serwer. Aha, warp, jeść. Aha, jedzenie. Ja się ostatnio właśnie nauczyłem robić dopiero kuboidy, a już lepiej od nich <laughs> prawdopodobnie to robię, czekajcie. <sighs> Wa... Warp, jedzenie. No inteligentne te ich kuboidy, bardzo, bardzo takie świetne te ich kuboidy, świetne. Lepszych bym nie widział. Mm, ale mogliby rzucić, rzucić zwykłym jedzeniem, a wełnę mogę rozwalać? O, wełnę mogę rozwalać. Hmm. Rozwalamy wszystko, dawaj. To się przyda. To będzie tylko raz na tym serwerze będziemy grali, ani więcej nie. Wszystko dla nas leci i bardzo fajnie. Różowiutka wełna, różowiutka wełna. Jak ja lubię różowy. Nie wiem, dostałam od nich jakieś lipne itemki, no ale okej. Oddawaj, robimy tutaj tak, taką pułapkę, co? O, coś tu było. To wszystko rozwalamy w drobny mak. Czekaj, ja tutaj ziemię rozwalę. Ale inteligentni oni są. Naprawdę. Normalnie. I to, więc jeszcze zba... Ej, gdzie są spam spawnery? Były gdzieś tutaj chyba. Już rozwaliłeś już?
Pajączek. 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 Jej, pajączek. Wcisnęliśmy kit, że to jest, że będziemy nagrywali reklamę serwera, a tak naprawdę to jest właśnie tam lata mod podszywka. I to bez sensu mieć mod podszywkę bez kitu. A, i teraz będę miał kompletnie inny nick na serwerze Danio, ale to już zobaczycie w następnym filmiku, nie? Prawda, Danio? <laughs> Danio ma hiszpańskiego kompa, to więc... Jej, mam żelazo. Dobra, chodź stąd, bo za chwilę tutaj... Albo dobra, jeszcze porozwalajmy. Porozwalajmy, niech, niech płaczą nad tym. Spawn? Okej. Jestem na spawnie. Mam trzydzieści jeden wełny. Patrz, jak admin się czepia, patrzcie, jak się admin czepia. Wow, mm, ogólnie widzi, patrzcie, zobaczcie, co tu jest, no, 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 no. Podszywka. Naprawdę, szczyt chamstwa. Co? Idę. <laughs> No, a Daniel znów i jego <clears throat> bzykanko. No. E, no to by było na tyle chyba w tym filmiku. Już chyba na dość macie takiego serwera. <gasps> Potkami rzuca, widzicie? Patrzcie, co on robi, widzicie? Rzuca takimi potkami Pałusek. Pałusek rzuca pod, takimi potkami. A to Pałuska. Ale dobra, mm, to by było na tyle. To więc ja wam życzę nie wchodzenia na ten serwer. Ja nawet nie będę prawdopodobnie podawał I P tego serwa. Ale nie wnikajmy. Mm. No, to więc chodź, się pożegnamy. No właśnie też, czekajcie, ja mam X, a nie, nie mam. Myślałam, że mam Modusa włączonego. Ale nie, to więc... O, mleko dostałem. Mleczko. Oj, pewnie się kapnęli, żeby... Dobra, nieważne. To więc to by było na tyle. To więc strzałka. Ja się z wami żegnam. Dania się z wami żegna. Bye, bye.